No i witam wszystkich. Dziś wróciłem. Przejechane prawie 2000 km. Padam. No ale stwierdziłem, że muszę Wam pokazać, co tak naprawdę w akwariach się działo pod moją nieobecność i jak to w tej chwili wygląda. No w dużym można powiedzieć specjalnie zmian nie widać, poza tym, że mech przybrał, ja wiem, trzykrotnie na wielkość. Jest troszeczkę krasnorostów. Jest też troszkę ślimaczków. No wyostrz się. O. Mój kirysek. Rybki zdrowe. Roślinki także. A więc mogę zdradzić tak naprawdę, co zrobiłem przed wyjazdem, aby ustrzec się glonów, problemów z wodą. Woda w akwarium miała być podmieniana, niestety nie wyszło. Była tylko dolewana, jeżeli było jej zbyt mało. Więc woda w tej chwili ma 3 tygodnie. Jest przejrzysta. Nawet można powiedzieć całkiem nieźle. Szyb nie czyściłem, akwarium w ogóle nie dotykałem. Nagrywam, można powiedzieć, na świeżo. Myślę, że jest nieźle. Moim sekretem do sukcesu, by zastać akwarium dokładnie takie samo jak wyjechałem, jest chyba najprostsza rzecz pod słońcem. Do jednej z komór filtra, zamiast gąbek filtrujących, został wrzucony świeży zeolit. Myślę, że to za jego sprawą akwarium wygląda tak, jak wygląda w tej chwili. No tak jak mówię, myślę, że jest nieźle. Roślinki widać, że się rozrosły. Tak jak mówiłem, mech przeszedł chyba sam siebie. Naprawdę jest w porządku, żadna rybka nie zdechła. Można powiedzieć, że siostra dziewczyny spisała się na medal. Jest naprawdę nieźle.
A więc tak, pokażmy drugie akwarium. Tutaj niestety, można powiedzieć, przeżyłem malutki szok. Zaraz wam to wszystko pokażę. No i voilà. Tak, to jest to samo piękne akwarium, które oglądaliście 3 tygodnie temu. To jest niesamowite. W 3 tygodnie tak urosły roślinki, że nie widać dna. Nie widać nawet mojej krypty, bo została przykryta. Roślinki wychodzą dosłownie z akwarium. Najbardziej tutaj z prawej strony, gdzie jest największa górka. Tutaj, szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tego, bo w tym akwarium nie było robione zupełnie, zupełnie nic. Poza tym, że była dolana bodajże 2 razy woda do tego poziomu, żeby mój filtr, który działa naprawdę rewelacyjnie, był w stanie normalnie pracować. Nie widać nawet najmniejszego glona nigdzie. Krewetki czują się wspaniale. Proszę bardzo, to są roślinki z bliska. Ocencie sami. W filtrze znajduje się sam zeolit. Nie ma zupełnie niczego oprócz zeolitu. No jest tam troszeczkę ceramiki, ale to są jakieś śladowe ilości. Głównym filtrem, głównym medium filtracyjnym jest zeolit. Naprawdę wygląda to kosmicznie. Proszę zobaczyć. Tak naprawdę podejrzewam, że dodatkową zaletą tegoż akwarium jest to, że balans w tym akwarium jest, z tego co widać, chyba idealny, bo naprawdę nie ma zupełnie nic na szybach. No powiem szczerze, nie mogłem się napatrzeć, jak wszedłem do domu. A więc mokre łapska. Za chwilę dostaniesz maila.
Ode mnie będzie pod filmikiem tym, mam nadzieję, że go obejrzysz. Prosiłbym, żebyś podał mi do siebie adres, to tak jak obiecywałem, roślinek jest sporo. Dostaniesz ode mnie hemiantusa. Jeszcze taka czysta ciekawość. To jest pojemnik z jedzeniem. Malutki. Ktoś się kiedyś mnie zapytał, jak wysoki rośnie hemiantus. Poziom ziemi. Pojemnik. Proszę zobaczyć. Kosmos. Tu jest 15 cm hemiantusa. Nieprzycinany henio. Rośnie super chaotycznie. Tak szczerze mówiąc, to nawet mi się to podoba. Poza tym, że jakby miał tu jakieś rybki, to nie miały już by chyba gdzie pływać. No nic, tak naprawdę czas wziąć się za sprzątanie. Roślinek na razie nie będę przycinał, ponieważ tak jak mówię, czekam mokre łapska na adres do Ciebie. Przytnę i od razu trzeba wysłać. Myślę, że z dużego akwarium dostaniesz też trochę mchu. Powiedzmy jakieś pół słoika od ogórków litrowych, może nawet więcej. Bo inaczej będę musiał wszystko wywalić do kibelka. No nic, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście nagram filmik po posprzątaniu wszystkiego. Po ogarnięciu niestety najpierw muszę się po prostu muszę się wyspać. 3 godziny snu, przejechane 2000 km. Mam dość. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich i do następnego filmiku.